Targi Agritechnica 2025, jesteśmy na stoisku Pottingera. Tutaj na tym bardzo okazałym, fajnym stoisku widać, że dominuje uprawa, maszyny uprawowe. To jest 50 lat od kiedy Pottinger oferuje już maszyny uprawowe. Od czego to się zaczęło, jak wygląda to dzisiaj?
Tak, to już jest 50 lat i dobrze, że zwróciłeś uwagę na to, że mamy trochę inny układ stanowiska. To chyba pierwszy raz w historii Pottingera maszyny uprawowe są ustawione na froncie. No i samo to umiejscowienie tych maszyn świadczy już o tym, że chcemy naprawdę położyć większy nacisk na maszyny uprawowe. Jest to dla nas bardzo ważna druga, a mam nadzieję, że już w niedługiej przyszłości pierwsza noga. No, historia naszych maszyn, czy historia maszyn uprawowych w Pottingerze rzeczywiście sięga już 50 lat, sięga 74 roku dokładnie, kiedy to przejęliśmy fabrykę Landsberga w Bawarii, zaczęliśmy produkować pługi. No i od tego czasu przez te 50 lat następował ciągły rozwój i dokładanie do tego portfolio kolejnych maszyn. 2001 rok to jest przejęcie fabryki Rabewerka w Bernburgu. Dzięki temu wprowadziliśmy do produkcji siewniki mechaniczne Vitasem. 2004 rok, taki następny krok milowy, dla nas bardzo ważny, rozpoczęcie produkcji Terrasema. No i od tego momentu do dzisiaj ciągły rozwój zarówno techniki siewu, jak i techniki uprawy gleby.
Ale kolejne, to znaczy ostatnie też przejęcie, zakup, czego mamy tutaj przykład, siewnik Puro.
Jednym z celów Pottingera jest znalezienie się w trójce czołowych światowych producentów techniki siewu. W związku z tym od lat rozwijamy tą technikę siewu. Mamy już naprawdę bardzo bogatą gamę siewników, ale uzupełnieniem tego, o czym od dawna myśleliśmy, jest przede wszystkim technika siewu precyzyjnego, czyli siewniki do kukurydzy. I ten krok osiągnęliśmy dzięki zakupowi dwa lata temu fabryki i producenta włoskiego Matermaca w San Vito we Włoszech. I na tych targach po raz pierwszy jesteśmy w stanie, mimo że od 2 lat już mamy te siewniki Matermaca w naszym programie, ale po raz pierwszy jesteśmy w stanie i pokazujemy pierwszy prototyp naszego własnego siewnika, naszej własnej konstrukcji Pottingera pod naszą nazwą Pottinger, gdzie wykorzystane są pewne elementy oczywiście sprawdzone i w Matermacu nowej maszyny do siewu kukurydzy pod nazwą Puro.
Jak w tej chwili wygląda rynek maszyn uprawowych? No, z zielonek, z tej techniki zbioru, konserwacji zielonek jesteście znani od zawsze.
Tak.
Jaki tutaj odsetek jest w tej chwili maszyn uprawowych?
W Polsce nasz obrót, struktura naszego obrotu to jest mniej więcej 60-65% to są maszyny zielonkowe, 35-40% to są maszyny uprawowe. I na tle innych krajów europejskich jesteśmy jednym z czołowych, albo nawet czołowym krajem, gdzie aż tyle maszyn uprawowych się sprzedaje procentowo.
Te proporcje się zmieniają?
Ja powiem tak, ja bym chciał, żeby te proporcje się zmieniały i chciałbym, żebyśmy doszli w najbliższym czasie do podziału 50-50. Byłbym z tego bardzo zadowolony i to jest nasz cel i będziemy robić wszystko, żeby ten cel osiągnąć.
Co dzisiaj rolnicy najchętniej wybierają z maszyn uprawowych w Polsce, jeśli chodzi o Pottingera? Z czego jesteście, z jakich maszyn jesteście najbardziej dumni tutaj w kraju?
Na pewno jeżeli chodzi o ilości sprzedaży, to na pewno jesteśmy silni w segmencie maszyn dla rolnika średniego, to znaczy jesteśmy rzeczywiście zadowoleni ze sprzedaży kultywatorów typu Synchro, jesteśmy zadowoleni ze sprzedaży siewników mechanicznych Vitasem, czy z bronami biernymi, czy z bronami aktywnymi. Jesteśmy powiedzmy w miarę zadowoleni ze sprzedaży siewników pneumatycznych. Chcielibyśmy sprzedawać więcej siewników do siewu uproszczonego, czyli Terasemów i będziemy na to kładli nacisk, zależy nam na tym produkcie. Natomiast widać w ostatnim czasie, ale to jest trend ogólnie w Europie czy na świecie, trend do produkcji jednocześnie, takie są potrzeby rynku oczywiście, wielu maszyn do uprawy gleby, do przygotowania łoża siewnego, do zrywania ścierniska. Widzimy tu na targach i na naszym stanowisku też już to można zobaczyć, że jest bardzo duża i coraz szersza gama maszyn tego typu.
I to pod kątem tej uprawy bezorkowej, konserwującej.
Chodzi tutaj o uprawę bezorkową. Wiadomo, że mamy zmiany klimatu, mamy regulacje europejskie. Ten obraz uprawy zmienia się raptownie i w sposób ciągły i musimy podążać za tymi trendami. Widać wyraźnie odejście od pługa. To obserwujemy już w zasadzie w okresie ostatnich 10 lat. Wspominaliśmy poza kamerą już o tym, że są dane statystyczne, które pokazują, że w ciągu ostatnich 10 lat w niektórych krajach w Europie rynek na pługi zmniejszył się o 80%. To są dane sprzed 2 lat. Widzimy pewną tendencję w tej chwili wzrostową w ostatnim roku powiedzmy, ale myślę, że ten rynek już nigdy nie powróci do liczb sprzed właśnie 10 lat mniej więcej.
Mamy tutaj fajne stoisko, jest sporo nowości. Może zdradzisz, nie wiem, co ewentualnie nad czym teraz Pottinger pracuje, czym może nas jeszcze zaskoczyć.
Na pewno będziemy się koncentrować i to jest, i na to będziemy kłaść największy nacisk, to jest to, o czym już powiedziałem. Siew kukurydzy i rozwój siewników punktowych. W tej chwili pokazujemy tutaj pierwszy model, pierwszy prototyp. W ciągu najbliższych 2 lat ta maszyna, czy gama tych maszyn będzie rozszerzana. Docelowo w 2028 roku chcemy mieć w zasadzie pełną gamę maszyn do siewu punktowego i mam nadzieję, że uda nam się już wtedy mocno wejść na rynek i uzyskać zadowalające udziały w rynku. Poza tym Pottinger pokazuje tutaj niewiele nowości w tym roku. Jeżeli rozmawiamy w tej chwili, bo rozmawiamy w tej chwili głównie o uprawówce.
Tak.
Więc na pewno mamy wiele maszyn, które podlegają ciągłej modernizacji. Mamy coraz mocniejsze wchodzenie w tą, nazwijmy to popularną, określmy to jako rolnictwo 4.0 i tu jest wiele nowych rozwiązań ułatwiających rolnikowi pracę.
Właśnie, czyli też nie tylko ta strona mechaniczna, ale też...
Nie, ta strona digitalna z tego zdigitalizowanego rolnictwa to jest w tej chwili bardzo obszerny obszar i widać, że firma no fokusuje się tutaj w tym obszarze bardzo mocno.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.